Z mojej strony jako komentatora chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim tutaj zawodnikom poszczególnych czterech grup, prawda, w tym dzisiejszym międzynarodowym turnieju za ich waleczność, no oczywiście sposób w ogóle gry i... Aha, no to dobrze, tu właśnie, może będę mówił powoli, bo goście ze Spišských Vlach, żeby mnie troszeczkę zrozumieli. Ja wprawdzie dwa słowa tylko umiem po słowacku, ale nie chcę o tym mówić. <laughs> No to wobec tego powolutku jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję, przede wszystkim tutaj szanownym gościom ze Spišských Vlach. Tak jak już wcześniej powiedziałem, że po prostu jest to miejscowość, a równocześnie ich zawodnicy reprezentujący miejscowość, którzy bardzo ściśle współpracują tutaj z naszą gminą, właśnie którą nasz właśnie szanowny wójt dr Ptaszek Paweł. Również drużynom z Kamienicy, z Łącka, no i oczywiście relaksowi miejscowemu Harnaś Tymbark. Proszę Państwa, dzisiejszy turniej wygrała drużyna miejscowego relaksu Harnaś Tymbark, która uzyskała 3 zwycięstwa. Na gorące brawa się należą.
Brawo! Ale dołożycie przypadkowo, przypadkowo.
No może być i przypadkowo. <laughs> Mam nadzieję, że przypadki czasami nie idą w parze. No ale tak to wyszło dzisiaj. Natomiast drugie miejsce zajęła drużyna Gorców Kamienica. 2 zwycięstwa.
To dopiero przypadek był. To dopiero przypadek.
Może niekoniecznie. No. I trzecie miejsce Łącko.
I zaproś ich teraz o wręczenie. Co mają trzecie miejsce,
No to drużyna ze Spišských Vlach, no oczywiście walczyła jak mogła, no gorące brawa się należą. Tak, tak. Proszę Państwa, najlepszym strzelcem dzisiejszego turnieju został wybrany zawodnik Olchawa Tadeusz, prawda, w rzutach karnych, brawo, gorące. Tak. Teraz, proszę Państwa, może jeszcze kilka słów od pana wójta, który dokona wręczenia nagród, któremu oddaję głos.
Szanowni panowie, ja chciałem przede wszystkim pogratulować gospodarzom, chociaż widzę, że gospodarze nie zostawili żadnych szans gościom. Także gratuluję zwycięzcom, gratuluję wszystkim, bo przecież chodzi tak naprawdę nie tyle o wynik, co o dobrą sportową zabawę, o dobrą rywalizację, także gratuluję wszystkim wam. Bardzo cieszę się, że ten turniej po raz wtóry i myślę, że w tej formule, jak to mówiliśmy z panem Grzegorzem, tej właśnie na wiosnę jest nawet lepiej niż na hali sportowej.
Gratuluję wszystkim, dobrze, że jesteście zadowoleni. Wyjedziecie z Tymbarku, mówię tu do gości, wyjedziecie z Tymbarku, myślę, że z uśmiechem, z dobrymi wspomnieniami, a najważniejsze są te przyjaźnie i te koleżeństwa, które są zawiązywane na takich turniejach. Dziękuję bardzo organizatorom, panu Grzegorzowi Kęsce, dziękuję także środowisku klubu sportowego na czele z panem prezesem i wszystkim, wszystkim, którzy się przyczynili do organizacji tego turnieju. Jeszcze raz gratuluję zawodnikom i myślę, że do zobaczenia za rok.
A teraz, panie wójcie, prosimy bardzo o wręczenie nagród, bo gramy o puchar pana wójta.
Jeszcze chwila. Tutaj kolega Grzesiu właśnie tu zaproponował, że już teraz nastąpi już faktycznie kulminacyjna część, czyli wręczenie nagród dla poszczególnych drużyn. A więc zaczynamy od trzeciego miejsca, które zdobyła Łącko.
Zapraszamy Łącko.
Zapraszamy. Trzecie miejsce, gorące brawa. Bardzo prosimy kapitana z Łącka o odebranie nagrody. Tak. Proszę Państwa,
Drugie miejsce zajęła Kamienica.
drugie miejsce zdobyła drużyna Kamienicy, Gorce Kamienica.
Zapraszamy tu. Tadziu, odbierz puchar.
Serdecznie gratulujemy. No i oczywiście pierwsze miejsce zdobyła miejscowa drużyna Relaksu Harnaś Tymbark. Bardzo prosimy kapitana.
Zapraszamy kapitana Grzesia.
Teraz, proszę Państwa, nastąpi jeszcze dekoracja najlepszego strzelca Olchawę z Kamienicy. Bardzo prosimy.
Teraz bramkarz będzie z Kamienicy bramkarz.
Proszę Państwa, teraz kolejna nagroda należy się do najlepszego bramkarza, którą został wybrany bramkarz z Kamienicy. Bardzo prosimy o odebranie. A gorące brawa naprawdę należą się.
Gratuluję. Bramkarz to ciężka rola.
Ciężka, no najgorsza, ale akurat dzisiaj się udało coś pobronić, ale...
MVP Sławo ze Słowacji. Sławo ze Słowacji. Nie, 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 nie Sławo.
MVP turnieju. Komentator. Komentator ma, ale zapraszamy ze Słoweńska Pionier. Chodź tu w tej czapeczce, chodź, chodź, chodź. Joszko!
Joszko, tak. Kolega Joszko proszony jest o odebranie honorowej nagrody.
MVP! Dzięki, dzięki, chłopcy. Bez was to nie dam.
Proszę Państwa, i w tenże sposób dobiegło zakończenie międzynarodowego turnieju o Puchar Wójta Gminy Tymbark, doktora Pawła Ptaszka. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy wszystkim zawodnikom, wszystkich drużyn, no i oczywiście życzymy spokojnej, szerokiej drogi, spokojnego pobytu.
Ale jeszcze nie wyganiamy.
Ale nie, tylko oficjalnie właśnie zakończamy. Ale tutaj sponsor dzisiejszego i cały organizator zaprasza na ciąg dalszy, prawda, do ogniska, połączonego oczywiście z tymi smakołykami, o których wcześniej już parę razy dokonywałem. Oczywiście po takiej smacznej golonce myślę, że też jest piwo się należy, prawda, teraz oficjalnie mogę powiedzieć. Dlatego też wszystkich serdecznie gorąco zapraszamy. Ja z mojej strony serdecznie dziękuję wszystkim. No i